Gościmy uczniów szkół podstawowych z powiatu sokólskiego na rozgrywkach z lekkiej atletyki. To są zawody sportowe, dzięki którym uczniowie mogli, będą wziąć udział w kolejnych etap, w kolejnym etapie w zawodach wojewódzkich lekkoatletycznych. Takie zawody odbywały się u nas cyklicznie. Dwa lata była przerwa ze względu na pandemię COVID. Także cieszymy się bardzo z tego, że w dniu dzisiejszym możemy gościć młodzież z naszego powiatu i mogą oni no, sprawdzić, w jaki sposób się przygotowali do rozgrywek sportowych, jak zmieniły się ich wyniki po tych dwóch latach przerwy tak naprawdę. Trenowali cały rok. W naszej szkole dodatkowo jest realizowany projekt Lekkoatletyka dla każdego. Także tutaj uczniowie, no, którzy trenują tą lekką atletykę, też biorą udział w rozgrywkach. No myślę, że powinni dzisiaj osiągnąć sukces.
Dzisiaj młodzież bierze udział w Mistrzostwach Powiatu Sokólskiego w lekkiej atletyce w dwóch kategoriach wiekowych. Są to Igrzyska Dzieci, czyli klasy cztery sześć i Igrzyska Młodzieży Szkolnej, czyli klasy siedem osiem. Ogólnie mówiąc, są to konkurencje lekkoatletyczne, zaczynając od biegów y, krótkich sześćdziesiąt metrów, sto metrów, poprzez dwieście, trzysta, tysiąc i dwa tysiące metrów, jak również konkurencje techniczne, rzut oszczepem, y, skok w dal. Te zawody odbywają się pod patronatem Zarządu Powiatu Sokólskiego, którzy ufundowali dyplomy dla zawodników we wszystkich konkurencjach od miejsca pierwszego do szóstego i medale dla zawodników we wszystkich konkurencjach od miejsca pierwszego do trzeciego. Jest niezwykle ważne i jest niezwykle istotne dla rozwoju każdego młodego człowieka, ponieważ uczy wielu rzeczy, zaczynając od tych spraw czysto fizycznych, jak, jak aktywność fizyczna, jak wpływ na, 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 na rozwój fizyczny, ale również w tych kwestiach psychologicznych, umiejętność współpracy w zespole, rywalizacji w duchu fair play, także korzyści z uprawiania sportu od najmłodszego wieku no, są nieocenione. W dzisiejszych zawodach uczestniczy siedem szkół powiatu sokólskiego. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku tych szkół będzie troszeczkę więcej. Pandemia już jakby się zakończyła, w związku z tym myślę, że będą warunki do tego, żeby tych dzieci na zawodach było jeszcze więcej i do tego wszystkie szkoły zachęcam.